Po mszy świętej w Katedrze Polowej Wojska Polskiego zebrani udali się na cmentarz wojskowy Powązki, aby uczestniczyć w złożeniu prochu zasłużonego żołnierza Wojska Polskiego.
Worki w prawo, front! Pododdział za mną! Marsz!
Kondukt na czele z honorową asystą wojska z garnizonu Warszawa pod dowództwem generała brygady doktora Wiesława Grudzińskiego przejdzie teraz do kolumbarium kwatery D18 Fundacji Żołnierzy Polski Walczącej. W ostatniej drodze Romualdowi Rodziewiczowi w Polsce towarzyszą dzieci, córka Helen z Australii i syn Leon ze Stanów Zjednoczonych, kuzynka Ewa z mężem oraz wieloletni przyjaciel rodziny Hanna Siemaszko.
Modlitwie będzie przewodniczył proboszcz katedry polowej ksiądz podpułkownik Władysław Maciej Kozicki w towarzystwie księdza Jana Wojczyńskiego.
Oddział marsz! Na ramię! Do nogi! Oddział marsz!
Prośmy Boga, aby pobłogosławił grób naszego brata. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Syn Romualda Rodziewicza, Leon Rodziewicz.
Romuald Rodziewicz ma bardzo małą rodzinę. Helen, jego córka, tutaj stoi razem. A dlaczego? Bo nie było papierosów. Proszę Państwa, właśnie umiał w ten sposób podejść.
Aleksandra Ziółkowska-Bell napisała książkę o Romualdzie Romanie Rodziewiczu pod tytułem Z miejsca na miejsce w cieniu legendy Hubala. Przeszło 30 lat temu. Nie wiedziała wtedy, że bohater tej książki jeszcze po 30 kilku latach żył i będzie rezydentem, pensjonariuszem Domu Polskiego Jasna Góra w północnej Anglii, gdzie jestem kapelanem. I tak myślę, że to mój przywilej był, za który Panu Bogu dziękuję i jemu, i rodzinie, najbliższym, przyjaciołom, dzięki którym pan Roman znalazł się w naszym domu i był w nim przez 4 przeszło lata. I mogłem patrzeć na niego jako pięknego człowieka, tak powiedział pięknie dzisiaj ksiądz proboszcz katedry polowej w czasie mszy świętej, bo to był naprawdę piękny człowiek. Aleksandra Ziółkowska-Bell niedawno wydała po angielsku, co jest jej zasługą i chyba rzadkim również przywilejem i sukcesem pisarskim po angielsku. Wyszła niedawno książka w Ameryce Roman Rodziewicz, Polish Hero Roman Rodziewicz. Był bohaterem zwyczajnym, normalnym, pięknym człowiekiem. I za ten przywilej, który ja miałem i wszyscy pracownicy Domu Jasna Góra, chciałbym podziękować szczególnie Helen, Leonowi, panu Wackowi Mańkowskiemu, który postarał się o to, żeby pan Roman przyjechał. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj towarzyszą tutaj mnie w czasie tego pochówku na sławnych Powązkach, pani menadżer Domu Jasna Góra, wszystkim jego przyjaciołom, pracownikom. I dziękuję jeszcze raz Dear Helen and Leon, you should be proud of your father, and I think you are. And thank you for trusting us at Jasna Góra when you, Helen, brought your father over 4 years ago to our care home, where we were privileged to care for him. Thank you very much for your trust. And may he rest in peace. And may God receive him in the heavenly kingdom. A my, drodzy bracia i siostry, idźmy dalej w nasze życie i bądźmy też pięknymi ludźmi, bohaterami wiary i pamiętajmy o tych wielkich hasłach: Bóg, honor i ojczyzna.
Ja kazanie już mówiłem, ale pozwolę jeszcze dwa słowa sobie powiedzieć, nawiązując do tych słów książki Z miejsca na miejsce. Mamy tę pieśń harcerską. A kończy się: wszędzie nas pędzi, wszędzie gna, harcerska dola radosna. Sparafrazuję te słowa: żołnierska dola, nie zawsze radosna. Z miejsca na miejsce, w różnych miejscach byłeś, panie pułkowniku. Wreszcie trafiasz tu, na polską ziemię, tu na Powązki, gdzie spoczywają bohaterowie. Chcemy uczcić Cię, ale uczcimy Cię najbardziej, jeśli przyjmiemy i będziemy w swoim życiu praktykować to, czym Ty żyłeś. Te słowa Bóg, honor, ojczyzna, słowa głębokiej wiary i świadectwo wiary, jakie dałeś w ostatnich chwilach przed odejściem z tego świata. Niech będą również dla nas zachętą, że trzeba być człowiekiem dzisiaj wiary, trzeba być człowiekiem prawdy, trzeba być odważnym. Wiecie, gdzie może brakuje trochę nam odwagi do bycia chrześcijaninem, być człowiekiem nade wszystko. Żegnamy Cię, panie pułkowniku, ostatni z Hubalczyków i chcemy, abyś tu był otoczony przez tych, którzy będą zawsze pamiętać o Tobie w modlitwie i poprzez swoje życie.
Przewróciliśmy trochę kieliszków, wódeczki i przypadliśmy sobie do serca od pierwszego wejrzenia.
Wspaniały człowiek. W imieniu Harcerstwa Polskiego Działającego on przez 20 lat opiekował się ośrodkiem harcerskim, stanicą harcerską Fenton, z którym przez ten okres miałem zaszczyt i przyjemność razem z nim współpracować. Roman opuścił nas, ale pozostaje w naszej pamięci na długi okres życia. Żegnam Ciebie, drogi Roman. Czuwaj!
Ciało naszego brata, pułkownika Romualda Romana w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie.
Prezentuj! Na lewo! Oddział! Na ramię! Do nogi! Sobą! Sobą!
Oddział marsz! Na ramię! Do nogi!
Do nogi, ręc!